Witam 10 lipca, a przed nami LS 430, którego sprowadziliśmy z Niemiec w 2023 roku. Było to około 2 lata temu i wówczas kupił ten samochód nasz stały klient, pan Rafał z Żywca, którego serdecznie pozdrawiam. A przedwczoraj pan Rafał do nas przyjechał po kolejny już samochód, a Lexusa starym zwyczajem pozostawił w rozliczeniu. Samochód w tym czasie przejechał około 13 tysięcy kilometrów i był w bardzo dobrych rękach pana Rafała. Auto nie jest jak nowe, nie w idealnym stanie, nie konkursowym, lecz w bardzo dobrym stanie, aby użytkować go właśnie na co dzień o bardzo fajnym stosunku ceny do jakości, tym bardziej, że od dziś macie możliwość kupić ten samochód w cenie 39 900 zł. Przednie reflektory ładne, czyste, maska bez większych odprysków, grill atrapa również, drugi reflektor tak samo, spasowania zderzaków ładne, zderzak również bez uszkodzeń, czujniki parkowania nieutlenione, sprawne, również koła aluminiowe bardzo ładne, opony letnie, 18 rok, jeszcze na jeden sezon, spasowania elementów ładne, prawidłowe, linia boczna utrzymana, no z drobnymi tam powiedzmy jakimiś pozostałościami po jakichś poprawkach lakierniczych w przeszłości. Przednia szyba oryginał, Automobil Klub Beskidzki. Krawędź dachu bez korozji, bez odprysków. Listwy aluminiowe również trzymają się, dekory ładne, chromy, klamki, keyless, lusterka składane, sprawne. Jedną z szyb chyba tylnych klient wymieniał, ponieważ standardowo miała rozwarstwienie, tak zwane mleko. I klient wymienił też kilka innych rzeczy. Samochód wrócił do nas, można powiedzieć, w lepszym stanie niż 2 lata temu od nas odjechał. Tylne lampy również ładne, spasowanie prawidłowe, emblematy fajne, klapa zdrowa, bez korozji. Jeszcze raz linia boczna po stronie kierowcy i po stronie pasażera. Ta przednia listwa tam coś odstaje. Samochód w przeszłości był już powtórnie lakierowany. Tylny zderzak.
Karoseria generalnie w bardzo ładnym stanie. Oczywiście, tak jak mówiłem, ona była już chyba nawet w większości powtórnie lakierowana. Nie pamiętam, musiałbym poprzeglądać, pomierzyć. Jest to auto w niskim budżecie, nie ma na to szczególnie czasu. Na pewno jest to auto bezwypadkowe. Innego byśmy nie sprowadzili, a jeżeli byśmy sprowadzili, to byśmy o tym poinformowali. W każdym bądź razie estetycznie auto jest ładne, co w tym budżecie powinno być co najmniej zadowalające. Ładne, błyszczące, regularnie woskowane, więc wiem, że pan Rafał regularnie dba o karoserię, woskuje lakier i to też widać, pomimo że samochód nie jest idealnie czysty, tak jak pan Rafał przyjechał z Żywca w tych największych ulewach, tak ten samochód właśnie wam pokazuje bez jakiegokolwiek przygotowania. I to też pokazuje, w jaki samochód był w rękach, że tutaj auto, pomimo że jest takie, jakie oddano, w zasadzie nie ma zastrzeżeń co do utrzymania czystości. Fotel kierowcy, pas bezpieczeństwa również czysty. Fotel kierowcy niemalowany w oryginale, niepoprawiany. Co fajne i przydatne, to zestaw głośno mówiący Bluetooth, który jest sprawny, funkcjonuje. Kierownica w części drewnianej, drobne spękania tutaj w tej części, tutaj jest ok. Lico kierownicy w przyzwoitym stanie jak na wiek i przebieg, bo samochód oprócz tego, że ma 24 lata, to przejechał do tej pory blisko niespełna 315 tysięcy kilometrów. Kierownica sprawna w obydwu płaszczyznach, góra, dół od siebie do siebie, subwoofer sprawny. Mam wrażenie, że któryś głośnik boczny chyba ma uszkodzoną membranę, ale to jest żaden problem, można kupić po prostu w markecie nowy głośnik i wymienić. Dużo więcej zachodu jest z naprawą subwoofera. Podłokietnik, dekory ładne. Wszystkie czujniki parkowania sprawne. Kiera sprawna. Do siebie, od siebie.
Kratki wentylacyjne automatycznie rozprowadzają powietrze po kabinie. Parapet niepoździerany, lewarek ładny, wentylacja foteli sprawna. Nawet słychać. Cały kokpit i całe wnętrze samochodu jest bardzo przyzwoite i adekwatne do można powiedzieć, do przebiegu. Średnie spalanie 11,6, od tankowania ostatniego 10,4. To też pokazuje, jak samochód był użytkowany. Samochód posiada etui z książką serwisową, z tego co pamiętam prowadzoną w Niemczech do końca. Ostatnie badanie techniczne, amortyzatory, hamulce, nie stwierdzono usterek. Wymiana wahaczy, wymiana chłodnicy wody i to było profilaktycznie i bardzo dobrze, bo w tym modelu należy wymieniać chłodnicę właśnie profilaktycznie, zanim nie dojdzie do jej rozszczelnienia. Jakieś malowanie, piaskowanie uchwytów, mocowanie czujnika, chłodnica, płyn, czujnik wysokości. Co tam jeszcze na dole pisało? Chłodnica wody, wahaczy ogólnie przeglądnąć przed dłuższą trasą. Wymiana osłon przegubu, oleju skrzyni biegów, czujnika poduszki powietrznej, naprawa przycisku przy klapie, wymiana paska osprzętu, oleju z filtrem i tak dalej. Widać, że na bieżąco było to serwisowane. I tak też jeździ, bo samochód jeździ mega aksamitnie i przyjemnie, jak na LS-a przystało. Żadnych check engine'ów, żadnych wibracji podczas jazdy, żadnych szumów. Jest aksamit. Tutaj można posłuchać. Siłowniki sprawne, wygłuszenie ładne. Silnik cyka dosłownie jak zegareczek. 2021 288 tysięcy. Serwis klimatyzacji, akumulator Yuasa. Min.
Kwiecień 2025, 313 500 niespełna. No, podczas pracy silnika chyba nie pozwoli na otwarcie pokrywy bagażnika. Siłowniki klapy również sprawne. Pan Rafał dokupił również komplet felg aluminiowych. W drodze do nas paczkomatem jest komplet nakrętek oraz dekielków do tych felg oraz opony zimowe. Co my tu mamy? Laufen 19. Bagażnik czysty, w porządku. Nie wiem, czy teraz uda się wyciągnąć ten zestaw młodego skauta. Jest komplet. Olej pozostały Liqui Moly 5W30. Czwarte koło. Tu z tyłu bardzo czysto, poprawnie. Podsufitka w bardzo ładnym stanie. Nieodklejona, czysta. Uszczelki tylne niezerwane. Jeszcze zajrzymy pod spód. Tłumiki w całości. Samochód był już konserwowany, zresztą ma książkę taką w Niemczech założoną konserwacji, gdzie już dwa czy nawet trzykrotnie był konserwowany, jest wpisem do tej książki. Nie jest jak nowy, z typowymi, standardowymi nalotami korozji. Jak to Japończyk. Wszystkie Japończyki, w tym również Lexusy pochodzące z Niemiec. Tutaj o, widać tutaj korozję w standardowym miejscu. Należy się tym miejscem tutaj zająć, wyczyścić, zabezpieczyć, zakonserwować. Zbiornik paliwa wygląda przyzwoicie. Tutaj przyzwoicie. Osłony termiczne, o dziwo, jeszcze na swoim miejscu.
Tutaj próg ładny, niezagięty. I ty również typowe miejsce, tak samo jak z drugiej strony analogicznie, którym należy się zająć. Jeszcze tylne tarcze chyba nie zaglądaliśmy. W porządku. I jeszcze na koniec, jeszcze raz odpalanko. Tam widzicie samochód w odbiciu. Zobaczymy. Ksenony świecą równo. Długie, przeciwmgielne. Słyszeliście taki stuk? Pan Rafał zgłosił, że nie był w stanie zlokalizować, co stuka. Ja mam wrażenie, że albo sprężyna jest pęknięta, chociaż tu, przepraszam, tutaj przecież nie ma sprężyn, co ja pletę za głupoty. Albo jest gdzieś coś luźne przy drążku stabilizatora, albo mocowanie stabilizatora. To jeszcze zweryfikujemy, ponieważ przy takich właśnie, no zazwyczaj przy pełnym skręcie, ale nie tylko. Teraz oczywiście nie będzie chciało, coś sobie szczela. I to musimy jeszcze zdiagnozować. Jest też kamera cofania. Lusterka automatycznie idą w górę, w dół. Składanie lusterek sprawne. I w zasadzie to takie szczelanie gdzieś tam przy przedniej osi to jest jedyna techniczna rzecz, którą zauważyłem. Pozdrawiam i do następnego.